Simon, okej?
Nawet nie pytajcie, bo tylko się zestresuję. Nie chcę już o tym myśleć.
Z tego, co widziałem, będziesz potrzebował dużo szczęścia.
Dobra, gotowi?
Od urodzenia.
Okej, wujku, wytłumaczę wam zasady. Musicie skoczyć z tej rampy i ten, kto skoczy dalej, wygrywa wyzwanie.
Dobra, to kto pierwszy?
To ja pojadę. <clears throat> Pokażę ci, jak to się robi.
Powodzenia.
Dzięki.
Dasz radę, wygrasz to.
Tak, wyobraź sobie zwycięstwo i pomyśl, że nie mamy gdzie mieszkać, tak?
W porządku, ale już przestańcie.
Zaznacz mój skok. Tu.
Niełatwo będzie pobić coś takiego.
To fakt.
Całkiem nieźle.
No i jak?
Znakomicie.
Dawaj, Simon, dasz radę, wspieramy cię całym sercem. Jesteś najlepszym wrotkarzem w rollerze.
Nieźle.
Doskonale! Wspaniale! Moje gratulacje! Wiedziałam, że ci się uda.
To niemożliwe, zaszła jakaś pomyłka.
Tu nie było żadnej pomyłki.
To żaden błąd. Wszystko widać, nie? Bo jazda na wrotkach to naprawdę zupełnie inny sport niż snowboard czy surfing.
Czy to by znaczyło, że możemy już wrócić do mieszkania?
Chłopaki, wracamy do domu!
Dobra, dobra, w porządku, umowa to umowa. I przyznaję, że wygraliście uczciwie. Jesteś naprawdę dobry, Simon.
Dzięki.
Proszę.
Ekstra!
Możecie wrócić, kiedy chcecie.
Zamawiam to łóżko, to wtedy nie ma mowy, że je oddam.
Wow. Ale tak łatwo się ode mnie nie uwolnicie. Hm? Tak się składa, że wygraliście coś ważniejszego niż powrót do mieszkania.
W jakim sensie?
To dobre pytanie, Simon. I wkrótce się dowiesz. Przepraszam.